Jak do tego doszło, nie wiem.
Doszło, nie wiem. Słuchajcie, tą dziewczynę zobaczyłam na TikToku, gdzie opowiadała o biznesie online. Zarabia z każdego miejsca na ziemi, a teraz w sumie razem pracujemy. Nie wiem, jak do tego doszło.
Słuchajcie, ja już jakoś półtora roku działam właśnie w przestrzeni online e, i po prostu pomagam innym też robić po prostu to samo, dlatego też jak Ola mnie zobaczyła na TikToku, napisała do mnie, też jej pomagam w taki sposób działać. Dlatego też nawet, słuchajcie, przyjechałam do Oli na kilka dni, żeby tutaj razem wspólnie popracować. I tak naprawdę teraz my możemy pomóc Tobie, jeśli jesteś osobą, która potrzebuje po prostu jakiegoś źródła dochodu, e, tym bardziej online, dlatego że no wiadomo, czasami no nie da się iść realnie do drugiej pracy na etacie, dlatego takie źródło dochodu online no jest przydatne. A tym bardziej, słuchaj, że tutaj nie masz dosłownie ustalonych godzin pracy, tylko realnie ty pracujesz wtedy, kiedy po prostu masz na to czas i tak naprawdę ile czasu chcesz na to poświęcić, tyle poświęcasz. dwudziesty pierwszy wiek, dziękujemy Ci za taką możliwość.
Dziękujemy. Także po więcej informacji tutaj.